Ale jaką miałeś
Zabrała mi 200 gier.
Siemanko, ja tutaj jestem z
rangę, jak grałeś normalnie?
Jak miałem?
krzykaczami. Nagrywamy sobie właśnie odcineczek z Rocket League.
Przed zmianą rang miałem tego, Golda.
Jest ze mną Rafonix i Marcin, mój brat.
Siemanko ludzie, gramy w Rocket League, samochodziki
Siema.
Więc w sumie jest ze mną dwóch Marcinów i jeden Dawid.
grają.
Brzmi jak tytuł do wstęp do pornosa.
Tak. Ole kurwa, chłopa.
Patrz, jakiego flip, flip.
Wstęp do pornusa?
No, dwóch Marcinów i Dawid.
Wstęp do pornucha, kurwa.
Tak.
Patrzcie, jaką piłę dałem.
Two girls, one cup.
No nie! Fucking.
Ale mi się wpieprzył pod koła kibicu.
Pyk, ale zajebałem przewrotkę.
Kulę zajebałem. <laughs>
To jest nasza bramka i ta czerwona to nasza czerwona.
<laughs> Aj, ty fucking!
My na niebieską.
To nasza jest... My na niebieską mamy strzelać.
Dobra, kurwa, bo już myślałem, że...
Mamy strzelać na niebieską.
Wybito. Co jest? Co jest? Co jest? Minąłem się z nią, minąłem się z nią, moja wina.
Dobra, dobra.
Lecimy, lecimy.
Dobra, lecimy z tematem, patrz co się dzieje.
Tam jest diesel. Dobra, pany.
Stary, musimy wygrać. Motywacja.
Taką torpedę i...
Dawaj, dawaj, Dawid, dawaj.
Kurwa, najszybszy obiekt w internecie.
Normalnie.
Ale mnie wyjebał w kosmos.
To ja cię wiem, sorry.
Ja pieprzę.
Właśnie wylądowałem dopiero. <laughs>
Na planecie Namek.
Ej, wybij, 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 wybić, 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 wybić.
Planeta małp. Fabryka psów.
Wybić, wybić.
Rezerwat dzikich stworzeń. Gościu. Łamie typu.
Kurwa, jak ten samochód tylko po klatce jeździ.
Wybić, wybić.
Czekam na główkę, czekam. Moja.
Wybić, wybić.
Musimy zażegnać sytuację.
Wybić, wybić.
Bierz piłkę.
Przeleciała mnie.
Strzelaj!
No nie!
Bij!
Epic save miał.
O kurwa.
Nie!
Lećcie do bramki ktoś. Jest, udało się.
Ty, jak mnie popycha, kurwa, jak na stadionie jebany.
Nie, kurwa!
Aaaa.
Przekopani drugi mecz.
Nie, damy radę, damy radę. Tu się nie poddajemy, to jest tylko 2-0.
No to trzeba strzelić. Każdy po bramce ma za zadanie.
No.
Dobra.
Lecimy. Ja zostaję.
To już nie gramy na pałę, gramy taktycznie.
Ja zostaję, wylećcie.
O, ładnie mnie popchnęłeś. <laughs> I odbiliśmy piłkę elegancko.
Zablokowałem czego. Mur był.
Pa, pa, do przodu. Podanie.
Moja!
Ole mnie popchnęli.
Dawcie ją, kurwa!
Dobijaj!
Nie!
No wbij ktoś! Nie no panowie, jak my takich sytuacji nie będziemy strzelać, to my nigdy nie wygramy.
Zostałem oszukany przez piłkę.
Jeszcze się z nim minęłem. Uff.
Odbiłem do tyłu.
Masz telefon?
Nie mam.
Ja też tego nie mam. Brawo, Marcin. I teraz do przodu ją, do przodu ją.
Do przodu, do przodu.
Minąłem się. Do przodu!
Odbijam.
Wybić ją stąd po prostu. Dobra.
Dobra, wybijamy. O, ale mnie zdemolował! O, wysadził mnie, normalnie Many mnie bombą wypierdolił, rzucił 4.
No niech ona spadnie w końcu na dół.
Aj, no piłkę. Kurwa, nie trafiłem w to.
Dobra, biorę to. O!
No co wy?
Co?
Wybijcie to w końcu! Ja.
Kurwa! Człowieku plecami podałem do tyłu, jak chciałem do przodu.
Ile to trwało?
Lipa jest.
Zobacz to, ona mi się dupę odbiła, zamiast do przodu polecieć do tyłu.
Dobra, gramy dalej, nie tracimy nadziei. Może będzie comeback.
Kop kangura? Normalnie?
O, first touch.
Miałeś first toucha?
Mhm.
Ty kozak.
Kurwa, nie trafiłem w to.
Ja dodam takiego chłopa na next rundę, dobra? On jest dobry.
Nie da się w czterech.
Nie? Tylko we trzech?
Uff. No chyba tak.
Nie no, 5 na 5 się da.
Da się?
We dwóch, no, chyba. O! Jest! O jest!
Rafał, spokojnie. <laughs>
Już by były tibijskie wyzwiska.
Marcin, jesteś? Dobra, dobra.
Łapcie. Gola, strzelaj!
Jest Marcin.
Kurwa, Ronaldo!
3-1.
Jest.
Zajebał człowieku przewrotkę w samochodzie.
Będzie comeback czy nie będzie? Napiszcie w komentarzu, kto wygra ten mecz.
Ładnie, co poszło?
No.
Rocket League gierka, widzowie, to jest. Piszą na czacie, bo mam streama, Dawid.
Tak, tak, wiem, pozdrawiamy streama.
A.
Kurwa. Nie oddam wam tego. Uff, wzdłuż bramki. Ale na szczęście nikt nie zamknął. Minuta. Patrz. Wybić. 50 sekund. Pa.
Jak się rozpychają typy, nie? Wkurza mnie to.
Ej, 40 sekund.
<laughs>
Czas nam ucieka.
Nie no, dość, strzelamy bramę normalnie. W dupie mam.
Jestem. Puść, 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 puść.
Strzelaj.
Jest, kurwa, jest jeden!
31 sekund.
Asysta Pirek.
Teraz napiszcie, czy to wygramy. No, no.
Szybko, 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 musimy tutaj. Ja rozpędzam się, biorę, ale na środku lecę.
Spokojnie, 30 sekund. To jest dużo czasu. My ostatnio przegraliśmy w ostatniej sekundzie.
Z pierwszej strzelam to, z pierwszej strzelam.
Nie, z pierwszej nie.
Zostawcie mi nitro na środku.
Trzeba przepchać to tylko.
Kurwa. 30 sekund!
Pod ich bramkę niech to dotrze. Rafon, aj.
Nie! Nie, to 20 sekund, kurwa, nie to bramka biegam.
Spokojnie, to jest bardzo dużo czasu.
15. I teraz trzeba pod ich bramkę już iść.
Być do przodu 10 sekund.
Przegraliśmy, ale...
Nie, kurwa, 10 sekund.
Przegraliśmy, no. 7.
Halo! Kartus!
Dawaj, dawaj, dawaj! To jest możliwe! Sekunda, kurwa!
Dawaj!
Nie!
Sorry, nie?
Ja, co to by było, gdybyś to trafił? Dobra. Dzięki za mecz.
Nie było źle.
Pozdro.
Dwa.